Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj podamy tiramisu w szklankach. A tiramisu to jest najprostszy włoski deser, który za chwilę przyrządzimy. A składniki, których użyjemy, to jajka, kakao, do tego kawa, cukier, mascarpone, biszkopty. Zaczynamy od tego, żeby zaparzyć sobie kawę. Ja już kawę sobie zaparzyłem, więc przeleję sobie do miseczki, w której będziemy maczać biszkopty, a następnie układać. Aby zrobić krem, słuchajcie, potrzebujemy tak, żółtka, czyli żółtka ubijemy na jasny kolor, czyli dodajemy żółtka, cukier i miksujemy do koloru kogla mogla. I stopniowo będziemy dodawać mascarpone. Słuchajcie, szybki i prosty deser. My robimy bardziej z północy, czyli bez białek. Niektórzy ubijają jeszcze białka dodatkowo i dodają do tego. My używamy samych żółtek. Słuchajcie, masa jest idealna, czyli mascarpone, żółtka, cukier. Idealnie. Słuchajcie, i kawa, biszkopta zamoczymy, wrzucamy na sam spód. Powtarzamy czynność, czyli kolejny. Przekładamy warstwami i wkładamy do lodówki. Najważniejsze jest to, aby krem się przegryzł, czyli wrzucamy do środka krem. Delikatnie stukamy. Kolejny. I robimy to warstwami, czyli kolejny biszkopt moczymy. Pamiętajcie, żeby kawa była lekko ciepła. O. I układamy kolejny kawałeczek i kolejny. Słuchajcie, możecie to zrobić nie tylko w szklankach, ale w brytwance czy w innym pojemniku. Chodzi o to, żeby wyłożyć na początku równo biszkopt, następnie masę, później znów biszkopt, kolejny raz masę, znów biszkopt, masę i zasypać gęstym kakao. Posypujemy kakao, wstawiamy do lodówki i około 20 minut kakao spowoduje, że ono się delikatnie rozpuści razem ze śmietaną i będzie wyglądało, jakbyśmy polali czekoladą. Także słuchajcie, deser zrobiony. Ja myślę, że do tego jeszcze miętka. Hop, hop.
Pięknie to wygląda, także jeżeli jesteście ciekawi kolejnych przepisów, zapraszam Was serdecznie na kanał YouTube Na Szlaku Smaku lub do Polomarketu, gdzie znajdziecie nasze przepisy na ulotkach. Do zobaczenia, cześć. A ja sobie zjem.